Dziś spotkamy wyjątkowego człowieka, który jest ikoną żywności ekologicznej, który stworzył to wspaniałe miejsce, w którym jesteśmy w tej chwili i który opowie nam, dlaczego właśnie żywnością ekologiczną zajmuje się na co dzień. To czy mógłbyś mi opowiedzieć, jak zaczęła się Twoja przygoda z ekologią?
Moja przygoda z ekologią to w zasadzie zaczęła się chyba w drugim czy trzecim roku mojej pracy, czyli około 30 lat temu. Ale jak zacząłem pracę tutaj, która polegała wtedy tylko na zbieraniu ziół ze stanu naturalnego, no to rozumiałem, że przecież te zioła i tak są ekologiczne, więc no, powinienem to jakby podkreślać w moich produktach, które tam wytwarzałem. Byliśmy chyba pierwszą firmą, która przecierała szlaki, jak zbierać zioła z natury, jakie zasady ustalić, żeby można było uzyskać certyfikat ekologiczny. Tutaj w ogóle jest taki teren mojej wioski, okolicznych wiosek, zresztą tutaj tak naprawdę to trzech powiatów, gdzie takich wiosek jest dużo, takie maleńkie wioski zagubione w lesie, gdzie od już po I wojnie światowej jest udokumentowany zbiór ziół ze stanu naturalnego, zarobkowy zbiór, gdzie te zioła były sprzedawane rozwożone po aptekach, gdzie robiono te tak zwane leki galenowe, więc historia w tym akurat rejonie zbierania ziół, dostarczania do różnych gałęzi przemysłu jest bardzo długa. Ja oczywiście nie kierowałem się nigdy tak naprawdę tym aspektem ekonomicznym, bo wiadomo, że zioła, które wyroby ekologiczne sprzedaje się drożej, z drugiej strony dużo drożej się je kupuje. I poza tym coraz więcej rolników, także jak zaczęliśmy produkować, jakby przetwarzać zioła te zbierane z natury metodami ekologicznymi, to coraz więcej rolników, moich kolegów, rolników, którzy kończyli razem studia ze mną, zaczęło interesować się tą tematyką rolnictwa ekologicznego i kilku z nich udało mi się namówić również na przestawienie gospodarstwa na ekologię. No i do dzisiaj produkują surowce dla nas. Przekazywanie informacji czy jakiejś pewnej wiedzy, takiej wręcz historycznej o roślinach, o ziołach, to też jest taka moja pasja.
Czyli tu można przyjechać, nie dość, że być w przepięknym miejscu, które tutaj stworzyłeś, to jeszcze zdrowo się odżywiać, spróbować różnych pysznych ziół, ale też dowiedzieć się wiele ciekawostek.
No, najważniejsze, że to miejsce ma służyć do takiej troszeczkę edukacji. Ja mam wrażenie czasami, że ludzie, którzy wchodzą przez bramę ogrodu, do ogrodu, Powiedzmy, może jeszcze nawet nie uświadamiając sobie, że być może w każdym z nas troszeczkę taka dusza przyrodnika gdzieś tam drzemie, to jak wychodzą z tego ogrodu, jestem pewien, że wychodzą z trochę innym nastawieniem do przyrody, do roślin, które na co dzień gdzieś tam tak często mijają bez jakiejś specjalnej refleksji.